Halo, halo, dzień dobry, witamy w Dogmasie numer sześć. A jak numer sześć to co? To dzisiaj są Mikołajki. Jaga oczywiście już wie, że jest kalendarz, ona już tu pierwsza czeka pod komodą. Stoi i czeka. Tara się też dołączyła, tak, ty już pyskujesz. Misia, Misia zasnęła, Misia jest seniorką, ona dużo śpi. Tor tutaj też, on by się już wyrywał, ale pan go musi trzymać, bo inaczej by ściągnął, zrzucił całe sanie, zjadł wszystkie prezenty i jeszcze zabrał wszystkim innym też. Więc ten, wystarczy taka Jaga. Jaga! Nie, nie możesz się doczekać. Dobra, idziemy otwierać szósteczkę. Szóstka, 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 szóstka. O, tu, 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 tu jest szóstka. Taka szóstka. Oj, coś mi wpadło. A nie, to tylko koraliki tak robią. Dobra, to jest szóstka, żeby nie mylić z dziewiątką. To idziemy otwierać. O, Jaga się przemieściła. Jaga zjesz, ale nie, koralików nie jemy. Koraliki są niejadalne. Dobra, magia. Tu już Jaga jest. Nie pomożesz mi otwierać? No okej, dobra. Tadam! Dzisiaj są kurczaczki. O, takie fajne. Kurczaczek, ale poczekaj, bez palców. Jaga. Superowo. Tara. Superaż to. Torusiek. Ten to jak zwykle wrzuchlał całe. I jeszcze dajemy misiuni. Miśka, śpisz? Zobacz, jak pachnie. Dobre? Misia sobie idzie pomalutku. Dobra, kochani, a wy pamiętajcie, dogmat specjalny, wklejamy zdjęcia w komentarzach na Facebooku i piszemy, biorę udział w dogmasie specjalnym. Wklejacie zdjęcia waszych pupili, świąteczne albo i nie, z, po, z podpisem imienia. A jakby ktoś miał ochotę na taki ładny wieniec, to można go dostać na, Labrador, na bazarku Labradory Info wylicytować do dziewiątego grudnia i taki też. Bardzo ładny również jest na licytacji na bazarku Labradory Info. Zapraszamy i miłego świętowania. Na razie. Halo, my tu gotujemy. Wczoraj misia pomagała tacie w naprawianiu, dzisiaj w gotowaniu. O proszę, tutaj jest taka misia. Jest zachwycona, powiedz, jak wszystko pachnie, powiedz, nie? Misiulek. Że aż do kuchni przyszłam. Jaga pomaga spod stołu. Co spadnie, wszystko jest jej. Tak, Jaga? Misiek, a ty tu asystujesz? A ty tu asystujesz? I gotujemy. Pachnie, pachnie. Ojej, kurczak pachnie.
I załapałam się na plasterek. To będę czekała teraz. O, jest jeszcze jeden, ale fantastycznie. A Tor i Tara śpią.
Bo nie pomagają.
Bo nie pomagają, to nie mają. Halo, tu się Tara wita. Teraz z okazji Mikołaja pójdzie się kąpać. Co ty robiłaś z Torem na dworze? Puściłam was na dwór, a błoto jest tak. Tu światło się odbija, ale ona ma cały pychol w ciapki. Wygląda, jakby była pijkowata. Pokaż ten pychol. Cały pychol jest w ciapki. Łapy ma całe uwłocone. Ale brzuch to nic. Ale tu ma błoto, całe w sierści, ogon, łapy wszystkie. Jak ty wyglądasz, laska? Coś ty tam robiła dzisiaj na dworze? Czy ty chcesz, żeby Mikołaj do ciebie przyszedł? Nie? No chyba tak.